Czy jestem winien, że rodzice się rozwodzą? Nie, nie jesteś winien temu, że rodzice się rozwodzą. To jest decyzja dorosłych ludzi, którzy z jakiegoś powodu podjęli taką decyzję, że nie chcą już dłużej wspólnie ze sobą żyć. Nie jesteś sprawcą, nie jesteś za to odpowiedzialny. Jesteś kimś, kto będzie odczuwał bardzo trudne i bolesne emocje z tym związane. A więc to, co przede wszystkim może ci pomóc, to jest takie przyjrzenie się sobie i poszukanie jakiegoś bezpiecznego, stabilnego kontaktu, przyjaźni, relacji z kimś, z kim będziesz mógł o tym wszystkim porozmawiać. Jeżeli nie znajdujesz tego w domu, z rodzicami, którzy może mają inne teraz problemy albo pokazują ci, że nie chcą z tobą o tym rozmawiać, to warto pomyśleć, z kim innym mógłbyś o tym porozmawiać. Czy w przestrzeni szkolnej, parafialnej, jakiegoś specjalisty. Chciałbyś porozmawiać, jak tę sytuację przeżywać. Na pewno pojawi się poczucie winy, bo chciałbyś zrozumieć tę sytuację, bo to jest dla ciebie i zaskakujące, i bardzo bolesne. Natomiast dziecko ma prawo być przez rodziców chronione. Nie może być uczestnikiem dyskusji, czy jakiegoś konfliktu, jakiejś sprzeczki, czy nawet może i wojny między rodzicami. I masz prawo oczekiwać, że nie będziesz włączany w tę całą sytuację sporu, konfliktu, uzgodnień, negocjacji, które rodzice być może będą prowadzić. I warto też to rodzicom powiedzieć. Chcesz zachować dobre relacje z każdym z rodziców. Nie jest twoją winą, że rodzice się rozwodzą.